Jeszcze chwila i ruszyły. Gareth dobrze przyjął start, również tam Defar razem. Prowadzi Defar, Gareth po zewnętrznej Cordiali Saluti. Razem na końcu jest i tam bardzo blisko jest Tabor. Gareth jest w tej chwili, ale tam na przedostatniej pozycji prowadzi Dżebel. Na drugiej pozycji po zewnętrznej Tabor przy bandzie Defar, następnie Cordiali Saluti, Gareth i Dentra. Taka jest kolejność na około 700 metrów przed celownikiem. Dżebel, tuż Defar, następnie Tabor. Razem i za chwilę wyjście na prostą. Dżebel i Tabor. I prosta finiszowa. Dżebel, Dżebel, Cordiali Saluti finiszuje doskonale, ale tamte konie się bardzo dobrze bronią i Dżebel utrzymuje pierwszą pozycję. 300 metrów do celownika. Dżebel, Tabor, Dżebel, Tabor, rozpędza się Cordiali Saluti. Defar jest na trzeciej pozycji, klacz, ależ tam jest walka, trzy konie, nieprawdopodobna, ale tutaj z polem bardzo dobrze finiszuje Tabor i na drugiej pozycji Defar w celowniku.